Pierwsze wyjaśnienie. Nie jesteście boysbandem.
Ale rzeczywiście, że tak, nigdy tak o sobie sami nie mówiliśmy i bardzo prosimy nie używać tego stwierdzenia w stosunku do nas.
Jesteście girls bandem, tak?
Po prostu tak.
Po prostu. Jasne.
Like, I just woke up one day and I thought, oh my god, I'm a woman.
Jest konkurs. Wielki konkurs na Miss Policji. Myślicie, że się nadam?
A czego ty się ode mnie spodziewasz?
Jak dziewczyna jest ładna i w ogóle atrakcyjna, to musi swoje atuty wykorzystywać.
Reklama, reklama.
Czy wyglądam, jakbym miał za mało witamin i żelaza? Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony? Czy wyglądam, jakbym się przejmował zarazkami?
Bebiko w trosce o dziecko, bo zdrowe dzieci to szczęśliwe dzieci.
Proszę, żebyście się przedstawili, kochani, bo warto was poznać z imienia i nazwiska.
Jestem Sylwusia.
Sylwusia? Mhm. I tak mam do ciebie mówić?
Mhm.
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Przyszłam tutaj do was, mam taki problem.
What's wrong?
Wspieramy cię. Wspieramy, wspieramy, wspieramy
Wszyscy wielcy uczeni, ojcowie postępu, humaniści, wynalazcy byli mężczyznami i dlatego...
Niby którzy? Konkretnie, nazwiska!
No choćby...
Marcin Lukiewicz.
Kłamstwo!
Lukiewicz.
Była kobietą!
Co? No to...
Bartek Michalak.
Też była kobietą!
A może...
Michał Stec.
Też! To akurat nie najlepszy przykład.
Kitek jest wolny.
Słuchaj no, synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia.